Witam wszystkich w kolejnym odcinku. Dziś do pokazania mam pompę ciepła firmy KOŁTON, a jest ze mną przedstawiciel firmy KOŁTON, Konrad.
Siemka.
Dziś powiemy Wam troszeczkę o tej, tej pompie ciepła, która pracuje już tutaj miesiąc w tej instalacji. Jest to pompa typu monoblok.
Pompa o mocy siedem kilowatów ogrzewa dom o powierzchni stu metrów kwadratowych. Jeszcze niedobrze docieplone, bo trwają prace właśnie wykończeniowe, można powiedzieć, jeśli chodzi o ten aktualnie budynek. I co, będziemy mieli okazję zobaczyć, jak pracuje ta pompa i jak się sprawdza właśnie w takim, w takich nowych budynkach. W tym filmiku powiem Wam o budowie pompy ciepła, o podłączeniu, na co, znaczy o czym należy pamiętać przy podłączeniu hydraulicznym, elektrycznym i też zastosowanie sterownika i e-modułu, bo to już będziemy mieli, że tak powiem, wszystko stestowane, bo to już pompa działa, tak jak pan Stanisław powiedział, od miesiąca.
Dobra, rozkręćmy sobie urządzenie, żebyście mogli zobaczyć budowę pompy ciepła od środka.
No i dobra, to teraz rozkręcę. One naprawdę monoblok, bo mało producentów oni puszczają te monobloki i są, nie są tak dobrze docieplone.
Żeby się dostać do środka, otwieramy sobie pokrywę. Nawet pokrywa ma dobrą izolację z kauczuku plus, plus folia aluminiowa.
No tak, bo wiesz, jak jest ciepło, to
No chodzi też o to, że mamy tu całą automatykę w środku schowaną, żeby ona nie była narażona na zbyt niskie temperatury i skraplanie się gdzieś wilgoci.
i nawet na dość wysokie, bo wiadomo, jak jest tutaj na przykład słońce, to może to ogrzewać, to też dokładnie.
Tak, z drugiej strony będzie przegrzew automatyki.
Także to jest już też, też dobrze przemyślane. Zaraz pokażemy.
Wszystko jak widać ładnie, solidnie podocinane, podoginane. O, spójrzcie na to. W środku mamy całą automatykę. Czyli to, na co należy zwrócić uwagę. Podłączenie przewodów, yy, podłączenie przewodów komunikacyjnych z e-modułem, ze sterownikiem, podłączenie wszystkich czujników. Mamy tutaj na tej liście. Do tego mamy licznik energii elektrycznej, yy, mamy tutaj czujnik kolejności faz, mamy soft start,
I tutaj jeszcze czujnik kolejności faz i serce, sterownik, czyli praktycznie serce pompy.
tak, sterownik całej pompy ciepła, cały mózg tej pompy. To wszystko mamy tutaj ładnie schowane.
Oczywiście też widać, że bezpieczniki są, e, e, jakby to powiedzieć, tak, dokładnie, także to też jest,
Standardowe, można powiedzieć, tak? Nie ma, nie ma tu żadnych wynalazków. Także możemy, jeśli nam coś padnie, możemy to na standardowe elementy wymienić.
także to jest według mnie duży atut, bo jednak
Tak, no w przyszłości nie będzie tutaj problemu ze zdobyciem takich części, bo są to rzeczy standardowe. Jak widać, to wszystko mamy fajnie schowane, kabelki ukryte i elementy standardowe. Elektronika polskiego producenta, firmy Tech Sterowniki, to też jest ważne.
Także jak widzicie, wszystko, wszystko mamy tutaj przemyślane.
Tutaj dalej rozkręcę.
Mamy opisane też e, wszystkie złączki, które mamy tutaj, żeby się nie pomylić, ponieważ wszystkie czujniki możemy bezpośrednio podpiąć do pompy lub do skrzynki, która jest wewnątrz, ale o tym będzie za chwilę.
Tak, teraz się skupimy.
Także zobaczmy teraz sobie, jak wygląda pompa ciepła od środka. Troszeczkę trzeba się narozkręcać, żeby się dostać do tego wszystkiego.
No, no troszkę to potrwa.
Ale przynajmniej nikt tu nie zajrzy.
<laughs> Niechciane.
<laughs> Tak, nie, niechciane ręce nie będą tutaj kręciły.
No ale widać dobre wykonanie, bo to nie jest nic praktycznie plastikowego, tylko muszę zmienić ten pin. Widzicie?
Jak widać, pompa może grać w trybie centralnego ogrzewania ciepłej wody lub chłodzenia. Także mamy tutaj praktycznie wszystko w tej pompie ciepła, co chcemy mieć. Ponadto jest ładnie skonstruowana. Spójrzcie, jak to jest wykończone. To nie jest plastik, to jest metal. Drugą zaletą jest też parownik w pompie ciepła. Spójrzcie, może uda mi się to pokazać z bliska. Bardzo szeroko są lamele, także bardzo duży jest parownik, co jest dużym, bardzo dużym atutem tej pompy ciepła. Z tego względu, że im mamy szerzej lamele, tym rzadziej będzie się zaladzać e, nasz parownik.
No i odsłaniać.
Tak, i będą rzadsze cykle odszraniania, więc e, mniejsze zużycie energii. Dzięki temu pompa ma lepsze parametry. To jest zaletą właśnie pomp monoblokowych, które, jak wiecie, lubię. Lubię ze względu na, na jakość wykonania tych pomp. Dobra, dawaj jakiś śrubokręt, bo mi zimno.
Tak właśnie tutaj.
<laughs>
Kurczę, jak jednak nie było tak długo zimno, no to człowiek się odzwyczaja.
No i zima to rzadkość u nas. W Dolnym Śląsku raczej ciepło.
O. Kurczę, nie? To to dokręcę, ale
Raz na parę lat musi nam się śnieg trafić. No dobrze, przynajmniej pompy ciepła mają co robić.
odkręcimy, pokażemy wnętrzności.
No, konstrukcja, cała rama ze stali nierdzewnej. Także nic Wam tu nie zardzewieje. O, dostaliśmy już do środka. Także spójrzcie. Odkręcone mamy obudowy. I co mamy tutaj w środku? W środku mamy sprężarkę Emersona. Jest to sprężarka typu scroll. Trzyfazowa sprężarka on-off, czyli e, działa z pełną mocą zawsze. Jak to?
Tak, czyli jak włączymy już pompę, to będziemy słychać, że tak powiem, no już ją w pełnej głośności, jak to <laughs> można tak nazwać.
Tak, nie ma, że, nie ma, że pracuje wolniej, szybciej. Zawsze pracuje z pełną mocą. Mamy tutaj duży wymiennik ciepła.
Bardzo duży wymiennik ciepła, co jest bardzo ważne.
No i też warto według mnie spojrzeć na to, że wszystko tu jest dobrze doizolowane.
Tak, macie, spójrzcie, wszędzie jest izolacja kauczukowa.
Także
Wszystko jest zaizolowane.
pompa niepotrzebnie nie, nie dogrzewa, że tak powiem, powietrza na zewnątrz, tylko całe ciepło, które ona wytworzy, znaczy no całe. Duża większość ciepła, która wytworzy, trafia od razu bezpośrednio tutaj do środka.
Dodatkowo mamy wygłuszenia wszędzie, żeby tłumić hałas. Mamy tutaj filtr siatkowy, mamy wbudowany ciepłomierz, czy mamy czujnik powrotu, czujnik zasilania, czujnik przepływu. Na tej podstawie pompa nam wyliczy faktyczne zużycie ciepła, a nie teoretyczne. Mamy też zawór bezpieczeństwa. Co dalej w układzie chłodniczym mamy zawory rozprężne, mamy zawór czterodrogowy do przełączania na grzanie, chłodzenie.
Jeszcze mamy ten power booster tutaj, który służy jeszcze nawet do podbicia parametrów C O P.
Tak, tak. Dokładnie. Także jak widzicie, wszystko zbudowane z solidnych elementów. Porządny, porządny parownik. Co więcej, no spójrzcie, no samo, wszystko mamy na solidnej ramie skręcone, solidne mocowania. Także jest to zbudowane naprawdę na porządnych podzespołach.
Po to, żeby działało faktycznie lata, żeby ta inwestycja była już, no miała swoje też pokrycie w tym.
No tak, no pompa nie jest na kilka lat, tylko kilkanaście lat pracy. Po to inwestujemy w taką technologię, żeby tego nie wymieniać co kilka lat.
Dokładnie.
No to w sumie tyle, co mamy na zewnątrz.
Już skręcimy to.
Jak widzicie, urządzenie jest dość proste. Konstrukcja jest bardzo solidna.
Jeszcze warto po po powiedzieć o tym, że bardzo ważna jest też izolacja, jeśli chodzi o jednostkę zewnętrzną, a jed-, znaczy jednostkę zewnętrzną, a instalację hydrauliczną. I to też y, tutaj trzeba...
No izolacja, izolacja rurociągów, tak?
Dokładnie.
Chodzi o to, żebyśmy na tych rurociągach, które tutaj mamy, nie tracili ciepła. Chodzi o to, żeby to wszystko ładnie kauczukiem zaizolować, żeby nam to nie robiło zagrzejnik, nie dogrzewać atmosfery, która i tak już mamy, <laughs> i tak już mamy ocieplenie klimatu. Jeszcze go nie dogrzewać niepotrzebnie. No i pamiętajcie o przewodach komunikacyjnych, tak, z, z, z mieszkaniem, czyli zasilanie jednostki, mamy przewody do czujników, e, przewody komunikacyjne do sterowników. Także kilka przewodów to musimy poprowadzić i o tym należy pamiętać.
Jeśli chodzi o zasilanie, to tylko powiem, że zawsze należy pamiętać o tym, żeby były odpowiednie przekroje przewodów, bo to czasami instalatorzy mogą dać mniejszy przekrój przewodu.
No wcześniej, wcześniej i tak trzeba sprawdzić dokumentację techniczną urządzenia, jakie przewody wyprowadzić pod nią, ponieważ każde urządzenie ma inne wymagania, więc do, do urządzenia, które mamy zamiar podłączyć, musimy sprawdzić dokumentację techniczną.
Dokładnie. Czyli podejść do tego z głową.
Dokładnie, tak jak trzeba. Dobra, składajmy jednostkę, idziemy do środka. <laughs> Troszkę, troszkę to się zimno zrobiło.
Dokładnie.
Mamy już złożoną pompę ciepła, uruchomioną. Zobaczcie, jak sobie pracuje. To jest pompa, która pracuje z pełną mocą, bo tu nie ma modulacji. Także głośniej już nie będzie. Choćbyście bardzo chcieli, to się nie uda. <laughs> Nie da się bardziej wkurzyć sąsiada. Niestety. E, dobra, pracuje się, powoli się zaladza, bo mamy dość dużą wilgotność powietrza. Co jeszcze ciekawego, pompa jest fabrycznie wyposażona w grzałkę tacy ociekowej. Także to mamy w standardzie.
Taca jest, że tak powiem, pokryta, pokryta tą grzałką i no to zapobiega temu, żeby tam jakikolwiek lód się wytworzył. A przez to też pozwala na łatwe odprowadzanie tych skroplin. No i tam jeszcze możemy widzieć, zerknąć, tutaj gdzie ten kabel
No. Ale sobie tam wisi od dołu.
wieje. Tam, dokładnie, bo tam jeszcze Adam, Adam mówił, że sobie jeszcze to dorobi.
Wieje nam po uszach.
Można sobie spokojnie.
No będzie, będzie jeszcze doprowadzona tutaj rura do, do skroplin. Na razie jej nie ma, bo są ważniejsze rzeczy w domu do zrobienia.
Tak. Bo nie ma potrzeby.
<laughs> Także pewne rzeczy mogą jeszcze poczekać. Ale jak widać, to wszystko sobie hula tutaj działa. Przejdźmy sobie teraz może do środka, zobaczymy, jak to jest zbudowane. Wszystko, jak to sobie tutaj działa. Bo powiem szczerze, miejsca nie mieliśmy za dużo na montaż, ponieważ całe pomieszczenie ma być nie tylko maszynownią, ale jeszcze ma być tutaj pralnia. O, momencik, włączę światło. Nam się robi tutaj ciemno. Dobra, mam swoje światło. <laughs> Spójrzcie. Cała maszynownia mieści nam się... Co, zaparowało mi to szkiełko? Pewnie, że tak. Kamera mi zaparowała.
Różnic temperatur.
Czekaj, oczy też. O, dobra, troszeczkę odparowała. Mamy całą maszynownię w tym kącie tak naprawdę, ponieważ mamy tu bufor firmy Lemet. Jest to bufor, który ma dwieście pięćdziesiąt litrów e, ciepłej wody użytkowej. I tutaj mamy sto litrów.
Buforu, czyli z ładu wody.
sto litrów na pewno?
Tak, sto, sto, sto jest, bo to jest sto na dwieście pięćdziesiąt.
Było, tak, było sto litrów bufora. Także mamy tutaj skrzyneczkę elektryczną. Czekaj, coś mi się nie podoba z tym obiektywem. Pewnie, że nie jest zaparowała. Kamerka mi odparowała. <laughs> Mogę Wam pokazać, jak jest zbudowany cały układ. Tak naprawdę wszystko mieści się, momencik, może z innej perspektywy. Wszystko mieści nam się w takim kącie małym, ponieważ tu będzie jeszcze pralnia przewidziana, więc wszystko musieliśmy zmieścić tutaj. I teraz spójrzcie, co tu się dzieje. Mamy tu całe serce naszego układu, czyli skrzynkę z zabezpieczeniami, z przyłączeniami do wszystkich przewodów komunikacyjnych. Mamy moduł Wi-Fi, w którym możemy się komunikować przez telefon. Możemy sprawdzać wszystko, co tam się dzieje.
Dokładnie.
I mamy cały panel obsługowy.
Ekran jest dotykowy, kolorowy, więc możecie sobie zobaczyć wszystko, co tu się dzieje. Jaka jest temperatura zasilania, e, jakie wszystkie parametry zużycia energii. Wszystko to na tym panelu jest.
Warto też powiedzieć, że moduł Wi-Fi jest w standardzie. To jest też duży atut, także
No to jest bardzo duży atut.
no zależy nam na tym, żeby jednak klient miał dostęp do wszystkich swoich parametrów też zdalnie, a ponadto my możemy diagnozować wszelkie, wszelkie problemy, jakby ewentualne były, tak z pompą.
No, także bardzo to ułatwia sprawę, ponieważ no, nie wszyscy nowi użytkownicy znają się na tym. Dla niektórych to jest nowość duża, więc jeśli ktoś może zdiagnozować wasze nastawy, co się dzieje przez y, zdalnie, to naprawdę jest to bardzo dobra rzecz. Co tu mamy? Mamy tutaj bufor firmy Lemet. Jest to bufor ze zbiornikiem ciepłej wody użytkowej. dwieście pięćdziesiąt litrów wody użytkowej i sto litrów bufora. Także mamy to podzielone na partie. Nie jest to ze sobą w żaden sposób połączone. Także bufor nam...
Przez co będziemy mogli też w lecie ewentualnie używać chłodzenia.
Oczywiście.
I zajmuje mało miejsca, także to jest super rozwiązanie.
Także spójrzcie, mamy tutaj pompę obiegową e, dla pompy ciepła, która nam tutaj przetacza wodę z pompy ciepła do bufora. Jest ona sterowana sygnałem P W M, co bardzo ważne. Mamy tutaj zawór przełączający, który nam przełącza grzanie wody, grzanie bufora. No i wszystkie czujniczki, tak? Separator powietrza i cząstek stałych, co bardzo ważne w instalacjach. Po drugiej stronie na wyjściu z bufora mamy grzałkę, mamy pompę obiegową. Pompę obiegową mamy akurat taką nowa. Pompka, która nam tłoczy tylko i wyłącznie do rozdzielacza. Nie ma tu po drodze żadnych mieszaczy, żadnych kombinacji. Dzięki temu to wszystko działa jak się należy, ponieważ pompa nam pilnuje temperatury takiej, jaką chcemy mieć na ogrzewanie podłogowe, więc nie potrzebujemy tutaj żadnych mieszaczy. Dodatkowo mamy filtr siatkowy, drugi jest w pompie ciepła. Naczynia przeponowe, które są bardzo potrzebne. Wszyscy wiecie dlaczego, więc tego nie muszę tłumaczyć. I w zasadzie to jest cała, cała maszynownia. Całe serce waszego domu, które wam <laughs> utrzymuje ciepło w domu. Także jak widzicie, nie ma tego zbyt dużo. Jest to bardzo prosto skonstruowane. Pompa grzeje bufor, z bufora jest ciepło pobierane do centralnego ogrzewania i to w zasadzie jest wszystko, co jest tutaj potrzebne. Bardzo proste, żyje własnym życiem, programujemy raz i mamy cały czas ciepło w domu.
Dokładnie. Także jeszcze pokażemy zaraz sterownik, bo to jest jednak bardzo ważna rzecz, o której warto wspomnieć.
No funkcje sterownika, tak?
I
Co one posiadają, żebyście mieli możliwość sprawdzenia sobie, co na tym można zrobić, tak?
może ja pokażę, co ty na to.
Poczekaj, może zmienię światło na mniejsze, żeby nam tutaj za jasno nie świeciło. O, przepraszam, rozpędziłem. Trzy.
Tak może być.
Mhm.
Czyli zaczniemy od trybów pracy. Czyli tak, standardowo ciepła woda użytkowa, ogrzewanie, ogrzewanie plus ciepła woda użytkowa i oczywiście chłodzenie i chłodzenie plus ciepła woda użytkowa. Także już mamy, że tak powiem, te wszystkie pięć trybów, e, które są potrzebne przy każdym, że tak powiem, nowo wbudowanym domu. Bo możemy sobie nawet włączyć chłodzenie, co prawda latem. E, I tak, ustawienie ciepłej wody użytkowej, czyli zadana temperatura e, ciepłej wody użytkowej, czy jest priorytet ciepłej wody użytkowej, no i tryb pracy C W U. To oczywiście możemy sobie tutaj pozmieniać. Ustawienia bufora, czyli temperatura zadana bufora, to wiadomo, zadajemy temperaturę bufora, histereza bufora, to też, że tak powiem, wtajemniczone, <laughs> nie ma co tłumaczyć. Harmonogram ogrzewania C O, czyli tak na dobrą sprawę, jeśli ktoś ma już, nie wiem, wcześniej użytkował na przykład piec stałopalny i chciałby sobie po prostu pompę na noc wyłączyć, więc może sobie spokojnie ustawić.
Znaczy możemy obniżyć, obniżyć temperaturę na noc, żeby nam nie grzało za mocno domu.
Znaczy tak, tutaj akurat wyłączamy ją bezpośrednio, bo ustawiamy, w których godzinach ma działać, w których nie, a tutaj możemy też zadaną po prostu zmienić na noc.
Aha. Harmonogram regulacji zadanej temperatury.
Także mamy, mamy fajne, że tak powiem, dokładnie.
Także jest sporo możliwości.
I no i
Możemy ustawić krzywą grzania, co bardzo ważne.
to jest bardzo ważne.
Tak, ponieważ od tego zależy nam temperatura całego ogrzewania. Jak to sobie pracuje. Ustawiamy sobie parametry dla...
Dla czterech parametrów ustawiamy sobie, że tak powiem, krzywą. Później ją będziemy aktywować. Dla czterech parametrów, bo tam jeszcze jest... Mogę?
Mhm.
To jest dosłownie ten, w tą stronę tutaj tymi.
A, strzałeczkami.
Także masz cztery parametry i dla czterech parametrów ustawia się krzywą, czyli dla plus dziesięć.
Dla plus dziesięć, dla zera, minus dziesięć i minus dwudziestu. Czyli ustawiamy sobie tą krzywą grzewczą tak, jak nam pasuje.
Dokładnie.
Także spore, spore możliwości regulacji, co bardzo istotne. Także możemy sobie śmiało dopasować do swojego budynku. Jak widzicie, solidny polski produkt. Działa w każdych warunkach w naszym kraju.
Sprawdzone w górskich warunkach, także <laughs> wszędzie będzie działał.
<laughs> Jak działa w górach, to będzie działać wszędzie. To wszystko w dzisiejszym odcinku. Trzymajcie się. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.
No też dziękuję, cześć.
Cześć.